Ja uważam, że jak tak zaobserwuję, że człowiek ma obawy względem ciebie, to trzeba by mu pomóc jakoś, żeby nie miał tych obaw, bo nie ma wobec innych, a ma na przykład wobec mnie obawy i strach, tak? Bo 24 spotkam się z Pauliną Sarą Łojko, która pracuje jako sędzia, referent Paulina Łojko. Tak, i potem jest po, oczywiście. To ja bym chciał, żeby to po, to ja bym powiedział, że tutaj, proszę Państwa, uczciwie było. Pani Paulina była uczciwa, mecenas, który tam siedział, wreszcie zrozumiał i był uczciwy, czyli przyszedłem z uczciwością, tak jak mówiłem, i wreszcie spotkałem uczciwość, bo wcześniej to spotkałem nieuczciwość ze strony pana Marka, adwokata, mecenasa, obrońcy, reprezentanta. Jak mówię mu, pan mnie nie reprezentujesz, panie. Nie chcę, żeby ten pan mnie reprezentował, a Marek no nic nie powiedział i reprezentował, a Ewelina mówi, panie Marku, reprezentancie. Reprezentancie, o tutaj widzę, że pani Ewa Rostkowska wybrała panu Rafałowi bardzo dobrego reprezentanta, Marka Krzeczka. Więc dostałem pana Marka Krzeczka, podobno bardzo dobrego reprezentanta, tym razem pana Rafała, który powiedział wcześniej, że nie chce być reprezentowany przez pana Marka Krzeczka. No właśnie, i Marek to słyszał, i Paulinka to słyszała, cała Polska to słyszała i tutaj pan Marek oczywiście na końcu powiedział, że mnie reprezentował. Paulinka powiedziała, że też oczywiście, że ona jakby tylko się dowiedziała, że jest coś nie tak pomiędzy mecenasem, że nie tworzycie drużyny. No właśnie. No, można powiedzieć, że mówię tak, że nie chcę na razie z panem mecenasem Markiem tworzyć drużyny, bo on nie chce ze mną w ogóle. Nie chce, nie chce, ucieka. Proszę bardzo, cały materiał można obejrzeć z wokandy u pani Pauliny, sędzi, która jest zrównoważona. Więc ja się pytam, czy pani Paulina zrównoważona chciałaby tego dla siebie. To można też zapytać, czy wszyscy chcielibyśmy tego dla siebie. Żeby tak cię spotkało. To jak odpowiadacie większość przynajmniej nie, no właśnie to ten, kto odpowie tak, oczywiście to Paulina. Na razie odpowiedziała i Marek tak odpowiedział. A jak społeczność mówi, że to jest szaleństwo, jak człowiek mówi w obecności sędziego i mecenasa, który, no jak mówię, reprezentuje interesy pana Rafała. No właśnie, a ja mówię, że nie. I tam w aktach było, że jednak pan mecenas reprezentował. No i właśnie, ciekawe czy przyjdzie, bo ja uważam, że powinien nie przyjść na wokandę. Nie przyjść, zwyczajnie. Tak najbardziej uczciwe by było dla pana Marka Krzeczka zwyczajnie nie przyjść na wokandę i już, tak? Bo jak przyjdzie na wokandę, to automatycznie <laughs> dalej mówi, że przyszedł reprezentować, panie Rafale. Niech się pan odsunie, ja to załatwię. To tak to powinno być. Panie Rafale, wszystko wiem, dobra, już pan wszystko powiedział. Tak zrobimy, jak pan chce. Według pana będzie, tak? No. <laughs> Bo pan Marek ma mnie reprezentować i ma wiedzieć coś o mnie, o tym, o tym, o tym.
Bo jak ja mówię, że jestem poszkodowanym i pomawianym, to pan Marek ma powiedzieć, że tutaj mój klient jest pomawiany i poszkodowany. Przez kogo? Przez Marcina Celarka. Czyli co? Czyli badamy teraz na tak zwane, no, <laughs> robienie papierów na mojego klienta, czyli pan tutaj się okaże, oczywiście, bo to jest wniosek, czy ten wniosek był prawy, sprawiedliwy, etyczny, czy czasem pan Marcin Celarek nie działał w jakimś swoim lub też innym grupowym interesie, bo oczywiście to no, prokurator jak zawód, tak no, albo się w tym zawodzie uczciwie pracuje, albo się nieuczciwie, czyli prokuruje. Czyli mój klient mówi, że tutaj z łatwością wykaże i to widać gołym okiem, że to jest prokurujący prokurator Marcin Celarek. No i właśnie, a gdzie Marcin Celarek? Marcin Celarek nie przyjdzie, oczywiście nie przychodzi, drugi raz go nie ma, bo z czym ma przyjść? Z prokurowanymi materiałami, to jak on długo utrzyma te prokurujące materiały? Jakby był uczciwy, to jeszcze by nas tutaj zasypał wiedzą, bo to wiedza ma przyjść, a jak Marcin Celarek nie przychodzi, to jest samo przez się widać. A i właśnie, z moim klientem Marcin Celarek nie chce się widzieć, nie widział w ogóle nic, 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 to jakim cudem mamy rozpatrywać wniosek takiego człowieka, kiedy to mój klient bardzo chciał spotkać się z Marcinem Celarkiem, mu mówi i nagrywa materiały. Proszę bardzo, tutaj są materiały o Marcinie Celarku, tu jest od A do Z, proszę bardzo, 640 filmów o panu Rafale i związku tym razem z Marcinem Celarkiem i jego wnioskiem, więc pani sędzio, tutaj my utrzymujemy, że no, mój klient jest pomawiany i też policjantami się trzeba zająć, oczywiście i sędziami. No i właśnie, i tym, od kogo się zaczęło, no i właśnie w tym przypadku pana Rafała zwalniam z waszych pierdół i przyjrzyjcie się jeszcze winie, bo zaczęło się też od tego, że mój klient przyszedł z takim czymś jak wina i prezes teraz nie przyjmuje, a jedyny, który przyjmuje, nazywa się pani Magdalena, która jest po szkole, bez ujmy oczywiście, podstawowej, tak właśnie. Czyli właściwie jedyny reprezentant w sądzie to teraz po pani tej sprawie, to będzie rozmowa z panią Magdaleną, odmowa prezesa, z panią się nie spotka, czyli mój klient, jak to się coś tam skończy, nie na jego korzyść, to w tym sądzie nie dostanie wsparcia. Więc no, jak pani zrobi, to klient nie dostanie wsparcia. No mówię tak, przeciwko klientowi, no właśnie, a potem oczywiście to będziemy rozmawiać jeszcze raz o tym samym, bo po to jest ten zawód, żeby udzielać wsparcia, a nie żeby robić na siłę komuś, kto nie wyraża takiej chęci jak klient. Mój klient was bada i powiedział, że jesteście paranoicy i pani Paulino Saro. Cóż, albo wyjdzie pani uczciwa, albo w paranoi. Proszę bardzo, to jest przekaz mojego klienta, ja się nazywam Marek Krzeczek i czekam teraz na pani ruch. Lub też co pani zrobi na przykład z Marcinem Celarkiem, bo teraz Marcin został oskarżony, to się nazywa, bo my jesteśmy pomawiani, to teraz odwracamy rolę, to jest właśnie, więc pani zadaniem jest też zbadać na okoliczność Mówię, bo tutaj każdy może oszukiwać, każdy może mieć interes, a to prokuratorzy to no właśnie, tak sobie mogą jako, bo se mogą, nie, bo mają wsparcie, bo. No i właśnie, i tutaj proponuję pani sędzi grupę zorganizowaną do zbadania aż do szpiku kości. Nie, albo zbadamy, jak mówię, że pani jest w tym szpiku kości, czyli macie to we krwi, moi drodzy, czyli następnym razem z moim klientem zrobicie gorzej. Mój klient wyjaśnia, że <laughs> chcecie zrobić już gorzej, bo tak to robicie. Mój klient opisał najgorszy możliwy przypadek, co robi teraz Marcin Cararek. To człowiek człowiekowi tak nie robi, jeżeli przynajmniej tak uczciwie by się było przynajmniej raz spotkać przy kamerze, proszę bardzo. A Marcin ani kamery, ani telefonu, ani nic, ani nic, wszystko na piśmie. I pan Rafał chodził do prokuratury, prokuratorzy powiedzieli mu, że go nie przyjmą, żeby wszystko na piśmie. Więc mój klient teraz, od teraz, po pani tym, to będzie miał tak, panią Magdalenę, wszystko na piśmie, prokurator wszystko na piśmie, wszystko pozamykane przed panem Rafałem. Więc, a że wy wykonujecie ciągle ruchy, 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 to następnym razem mój klient tutaj chyba będzie, nie wiem, zabić go już nie możecie, wiem co go chcecie, wszystko jest na kanale i czekam na osobowość, która jest uczciwa u pani Pauliny Sary-Łojko. Gorąco pozdrawiam i pan Rafał oczywiście służy pomocą w odkrywaniu prawdy, o co chodzi w przypadku pana Rafała, bo to jest wniosek, który ma krzywdzić pana Rafała. To jest właśnie, a pan Rafał mówi, że wszystko można przekształcić w pozytywny sposób, to na przykład, żeby to zrobić, żeby zacząć cokolwiek, to zacząć od prokurowania prokuratora. I na przykład, dlaczego prokuratora nie chce przyjmować pana Rafała? Dlaczego? No, już tutaj nikt w sądzie nie chce przyjmować pana Rafała, a jak już go mają w kajdanach, proszę bardzo, to im bardzo na rękę i wtedy pan Rafał w kajdanach znowu ląduje i żeby tego nie było, bo pan Rafał mówi, że nie ma winy przy okazji, więc pani Paulino do zbadania ideę winy, bo Marcin chce chyba winę, czy nie wiem co chce, zbadamy co chce. Musi się jasno określić, co chce. I musi dać na piśmie, nie jest prokurujący, czyli jest stuprocentowym, no nie wiem iluś tam. No zobaczymy, co Marcin napisze. Podyktujemy mu może tak, a zobaczymy, czy się pod tym podpisze. Fajnie mu podyktujemy. Sam sobie będzie zbadał siebie, co podpisuje właśnie. A jak nie podpisze, będzie się wahał, takie rzeczy, proste rzeczy będziemy mu dawać. Na jednej kartce test na prokurującego dla oszusta i niesprawiedliwego. No właśnie, więc przyszliśmy tutaj ze sprawiedliwością, a tamten niesprawiedliwy, a tamten mówi, że sprawiedliwy jest, jak zrobi tak nam sprawiedliwie i to jest sprawiedliwe, więc pani jak powie, że to wszystko było sprawiedliwe, no właśnie, to proszę pamiętać, że no <clears throat> ludzie będą oglądać to po pierwsze, pani sobie będzie z tym żyła. Aż pewnego razu zapuka listonosz i powie tutaj pani Paulino Sarołojko, jest takie coś, że pani mi to dobierają, tutaj pan Rafał jeszcze chciałby jakieś odszkodowanie. Sama pani widzi, że od paranoika to się bierze odszkodowanie, od uczciwego to jeszcze mu się dziękuję. No właśnie, chciałbym jeszcze, żeby mój klient mógł przyjść po tym pani wszystkim.
No i też zabrać głos po tym pani wszystkim, a nie tak, że pani powie i się schowa, ucieknie i każe wyrzucić takie rzeczy. Nie, tutaj jeszcze jest rozmowa pani Paulino po tym wszystkim. Nie tylko na piśmie, nie tylko na piśmie, bo pan Rafał to zna. Wszystko na piśmie i zamknąć. To pani Paulina, no, trzeba przerwać ten cykl i <laughs> być na tyle odważnym, że teraz głos do kamery. Może bardzo. Dziennikarskie pytania. Teraz dziennikarza śledczego, a tym razem pan Rafał. Dobrze, ale też inni też mogą zbadać, bo Rafał pyta, a inni sens nadają. Więc, cóż, a jeszcze proszę od razu załatwić odszkodowanie z tego tutejszego sądu, bo zgłaszam taki wniosek, więc skoro można wnioski, to ja bym chciał od razu odszkodowanie, bo to <laughs> właśnie. I po ilu filmach pani się zorientuje, kto tu kto? Pani Paulino, ile pani by potrzebowała dni, żeby zapoznać się z tym, co tutaj głosimy, bo to jest taka zapowiedź, a reszta w materiałach dowodowych oczywiście. To wszystko jest udokumentowane, uwiecznione, daty są, pani Paulino, proszę bardzo. Teraz pani ruch, pani gracz. Pani gracz, gra pani poprzez negatywność albo pozytywność, proszę pamiętać. I właśnie, proszę pamiętać, że to jak skoro każdy na końcu ma wyjść dobrze, to pani ruch to może zacząć, co, bo Rafał tu przyszedł. Nie przyszedł oskarżać Marcina, tylko pokazywać jego paranoję, żeby się odczepił. Tak może powiedzieć. Mój klient właściwie to by chciał tak. Marcin jest bogaty, a Rafał biedny. To dałby trochę pieniędzy Rafałowi za to, co chciał zrobić Rafałowi, bo gdyby nie umysł Rafała, proszę bardzo, czyli ten umysł Rafała miał być zamknięty w psychiatryku i leczony tabletkami. No, może bardzo. To sami pomyślcie, że to jest głęboka paranoja. To jest głęboka paranoja i nie może być tak, że Rafał będzie siedział, bo Marcin napisał wniosek i pan Rafał nie widział wniosku, a Marcin nie chce widzieć pana Rafała, to się z marszu nie liczy i to już jest samo w sobie prokurowanie, to zachowanie Marcina. Więc bardzo bym prosił zaprosić pana Marcina. Przyjdzie, nie przyjdzie, proszę bardzo. Można to zbadać. Jakby Marcin przyszedł, to pamiętajcie, z energią wygrywającą ma wejść na salę. I oczywiście przede mną już może, bo oskarżyciel, więc on powinien mnie dopaść jako pierwszego, jak tylko mnie zobaczy i zacząć mnie wytykać. Panie Rafale, tutaj <laughs> obserwuję zaburzenia, chory, chory umysłowo, gadam z chorym umysłowo, musiałby powiedzieć Marcin. Rafale, to mi się zdaje, że ty zdrowy jesteś, ale ty jesteś chory umysłowo. Zobacz, patrz jak cię rozłożę na łopatki, tutaj na pierwszej wokandzie chyba musiałoby zrobić, to nie? Na pierwszej wokandzie, tu dowód, tu dowód, tu dowód i Marcin, co dalej? No, widzicie to. <laughs> O. Właściwie to ja już omówiłem chyba zachowania przed 24 sędziego. Bez względu jak ci sędzia uzasadni odrzucenie, czyli będzie jak we wniosku. Ma być jak we wniosku, czyli właściwie od początku, panie Rafale, skoro a jest jak we wniosku, to cokolwiek pan nie powiedział, nie, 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 będzie jak we wniosku. Więc kim byłam? No właśnie, prokuratorem, a to się nie liczy. Pani Paulina, bo pani Paulina wcześniej była prokuratorem, teraz jest sędzią. No właśnie, to teraz czas nadawać sens, proszę bardzo, słowom, czyli zacząć nadawać wiarę. No, No najlepiej to panu mecenasowi Markowi. No właśnie, czy przyjdzie, czy nie przyjdzie, bo sobie odsłuchał i tak powiedział, to już bym powiedział, dobra, panie Marku. To znaczy, że się rozumiemy <laughs> i współpracujemy. A jak pan Marek powie wszystko inne, albo pan Marek, zobaczymy kto tu kto. Więc warto sobie nagrać wcześniej takie rozmowy, przesłać do prezesa i Marcina Celarka i mecenasa, do wszystkich, do wszystkich i <laughs> możemy też obstawiać, co zrobi Paulina Sarałojko. I tu pamiętajcie, że jak tutaj będą takie głosy, że o, wsadzą cię, Rafał, wsadzą cię, na pewno na bank cię wsadzą, to zacznij to rozpisywać, dlaczego cię wsadzą. I tu ci wyjdzie, że krótko mi napisze, nikt nie będzie pisał, oprócz tego, że cię wsadzą, Rafał, wsadzam. To rozpisz to. Widzisz, ty zobaczysz, że skurcz nie tworzy. Więc ci, co tak piszą, to straszą. Więc Marcin strach, Marcin strach. Marcin wystraszył się mnie tak naprawdę, więc Marcin jest pełen strachu i obaw, a Paulina Sarałojko też była, jak była prokuratorem, a teraz ma nie być pełna strachu i obaw, czyli ma być, jak nie masz strachu, to się nazywa miłość, tak, czyli do gniewu i dość, pani Paulina, a reszta to jest osąd. No właśnie. Więc to zrobi pani Paulina Sarałojko. Popatrzcie się, jak sobie przyszła dziewczyna na świat i spotkała Rafała. Ewa, proszę bardzo. Może Ewa, narodź się na nowo, proszę cię, w tym wszystkim zrozumieniu i odpuść co nie twoje i przyłącz się do nowej ery.